Pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was gorąco w piątek wakacyjny. Dzisiaj w Ewangelii mamy o relacji do prawa. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat wśród zbóż. Uczniowie Jego, będąc głodni, zaczęli zrywać kłosy i jeść. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. I Pan Jezus to wyjaśnia. Chciałbym, żebyśmy na podstawie tych słów zobaczyli serce człowieka, swoje serce. Coś dobrego, jak zaspokojenie głodu, i to nie w nadmiarze, nie w obfitości, zrywanie kłosów i zjedzenie troszkę, żeby zaspokoić głód, jest czymś dobrym. Ale było w szabat. Ale jest czymś dobrym, bo człowiek jest głodny. Teraz co jest ważniejsze? Szabat czy głód? I Pan Jezus pokazuje, głód jest ważniejszy. Miłość do człowieka jest ważniejsza niż jakieś tam przepisy. To Jezus nam pokazuje. A faryzeusze, widząc tę samą sytuację, zamieniają to i to, co uczniowie robią jako coś dobrego, nazywają złem. Nazywanie zła dobrem jest bardzo podstępną pokusą. Bardzo podstępną. Ciężko sobie z nią poradzić i zwłaszcza gdy mamy konflikty jakieś w sumieniu, wtedy stajemy bardzo twardo w jakiejś postawie. Nazywanie zła dobrem. Ktoś się uśmiechnął, bo chciał dobrze, a ktoś z boku mówi, czemu się śmiejesz? Czemu się do niej uśmiechasz? Bo chciałem być serdeczny, ale nie do niej. Znamy takie rozmowy. Jeżeli w sercu jest coś takiego, że po prostu jestem nastawiony na łowienie zła, to będę we wszystkim po kolei, w każdym kroku, każdym ruchu, w każdym uśmiechu, spojrzeniu dopatrywał się czegoś złego. A w momencie, kiedy mam serce czyste, serce przejrzyste, to dzieją się te rzeczy i, i widzę w tym dobro. Szczytem tego jest presuponendum, o którym mówi święty Ignacy. Czyli za wszelką cenę tak interpretować intencje człowieka, żeby widzieć w tym dobro. Żeby widzieć, usprawiedliwić go w swoich oczach. To jest coś bardzo trudnego, ale do zastosowania i Bóg chce, żebyśmy tak funkcjonowali. Na tę drogę dzisiejszą widzenia dobra Chcę Wam pobłogosławić. Niech nasze serce się nawraca, abyśmy widzieli więcej dobra niż zła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał. Codziennie o piętnastej mamy koronkę do Bożego Miłosierdzia i serdecznie Was na, nią, na to zapraszam. A teraz możemy pomodlić się pieśniami mocnym w duchu. Do Maryi albo do Ducha Świętego. Zapraszam.